Witam i zapraszam na kolejny pociąg do Wielkopolski. Dziś w programie powiemy, co to jest dziura toruńska, zapytamy pasażerów, co sądzą o wprowadzeniu opłaty dworcowej oraz odwiedzimy parowozowych lekarzy. Zapraszamy. Niemal wszystkie EZ-y, które wyjeżdżają z Poznania na tory, najpierw, zanim ruszą w trasę, muszą przejść przeglądy techniczne, a wszystko odbywa się w samym centrum Poznania, w tak zwanej dziurze toruńskiej.
Znajdujemy się w miejscu grupy torów odstawczych EZT. Potocznie jest to nazywana tak zwana grupa toruńska. Tutaj zjeżdżają elektryczne zespoły trakcyjne, które są przygotowywane pod kątem przeglądów międzypociągowych. Tak zwane to są przeglądy kontrolne. Wykonywane są między innymi takie czynności, które mają przygotować ten pojazd do dalszej drogi, do dalszej eksploatacji.
Pracuję tu od 40 lat jako elektromonter. Do moich obowiązków należy tutaj zadbać o stan techniczny urządzeń elektrycznych, takie jak przetwornica, sprężarka, pantografy, szafa wysokiego, niskiego napięcia, gdzie trzeba sprawdzić wzrokowo, jeżeli nie ma żadnych usterek, a jak są, to trzeba usunąć.
Na takiej jednej jednostce jest ZT 12 osi. Na osi jest po dwa klocki, to razem jest 24 klocki z jednej strony. Razem jest 48 i nie wszystkie się wymienia, tylko te zużyte to już, które się nadają do wymiany. Wymiana klocków najtrudniejsza to jest w okresie zimowym, szczególnie w okresie zimowym, dlatego że gorące klocki roztapiają śnieg i robią się bryły lodowe i trzeba wtedy skubać, udrożnić cięgna, żeby można było wymienić i żeby hamulec mógł działać.
Zima w przewozach regionalnych na tutejszej dziurze jest to jeden z najtrudniejszych okresów całego roku. Musimy zabezpieczać układy powietrzne, który wlewamy denaturat. Zabezpiecza on, żeby układ powietrzny nie zamarzał. Na dachu ZT montujemy klapy, żeby nie dostawał się śnieg.
Taki pojazd ma przegląd kontrolny wykonywany po 60 godzinach czynnej pracy pojazdu plus 24 godziny tolerancji. Też tutaj zjeżdżają EZ-y, które kierowane są do naprawy bieżącej. Na przykład nie ma konieczności wykonania przeglądu kontrolnego, natomiast po zjeździe na stację maszynista głosi usterkę takiego pojazdu, no i on musi tutaj zjechać właśnie w to miejsce, żeby była wykonana naprawa bieżąca.
Polskie dworce jakie są, każdy widzi. Szare, brudne, obskurne i zdewastowane. Ale już niebawem ma się to zmienić, a to za sprawą wprowadzenia tak zwanej opłaty dworcowej.
Inwestycje dworcowe ruszyły pełną parą w tym roku. Modernizuje się w Polsce kilkadziesiąt dworców, kilka buduje się nowych. W samym Poznaniu ruszy za chwilę budowa zintegrowanego centrum komunikacyjnego. Remontują się dworce m.in. w Puszczykówku, dworzec Letni, dworzec w Luboniu. I oczywiście powstaje pytanie, co dalej? Nowy, wyremontowany, ładny dworzec niestety będzie za sobą też pociągał konieczność utrzymania go.
Podobnie jak utrzymania dworców już istniejących, utrzymanie dworca głównego w Poznaniu to olbrzymie koszty sięgające kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie.
Koszt ochrony ponad 20 tysięcy budynku holu dworca, budynku dworca. Koszt energii elektrycznej, oświetlenia i ogrzewania około 10 tysięcy złotych miesięcznie. Następnie koszt sprzątania ponad 10 tysięcy złotych. Daje to na pewno kwotę ponad 40 tysięcy. Do tego są podatki, opłaty od nieruchomości. Na pewno ta kwota jest znaczna.
W pokryciu wszystkich tych kosztów z pewnością pomogłoby wprowadzenie opłaty dworcowej.
Opłata dworcowa To jest przepis, który funkcjonuje już dzisiaj. Na podstawie ustawy o transporcie kolejowym są zapisy o dostępie do infrastruktury kolejowej. I infrastruktura kolejowa to są tory, to są perony i również dworce. Nie korzystano dotychczas z tego zapisu w odniesieniu do dworców. Korzystano na przykład w zakresie peronów.
W tej chwili trwa kalkulacja, ile opłata ta miałaby wynosić. Nieoficjalnie mówi się, że będzie to kilkadziesiąt groszy więcej do każdego biletu. Pasażerowie, jak zawsze w takich sytuacjach, są podzieleni.
A do czego miałaby się to sprowadzać, ta opłata dworcowa?
Na pewno do tego, że byłby trochę bilet droższy, ale na dworcach miałoby być czyściej.
Aha, to chodzi o czyściej. A bezpieczniej również?
Pewnie tak.
Jeśli bezpieczniej, to myślę, że to też by zależało od tego, jak duża byłaby ta dopłata.
Kilkadziesiąt groszy do biletu.
Myślę, że to nie byłby problem.
Nie, nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł. Nie spędzam dużo czasu na dworcach, raczej przychodzę punktualnie na pociąg, więc nie potrzebuję tu takich specjalnych wygód. Wystarczy, że można przy kasie kupić bilet i dojść do pociągu.
Zawsze chodzi o kasę, no nie?
50 groszy na bilecie.
O, super. Wchodzę w to od razu. W ciemno.
To praktycznie nic.
No, to od razu nawet teraz już mogę pani dać.
PKP kalkuluje, że rocznie z tytułu opłaty dworcowej do kasy wpłynęłoby ponad 100 milionów złotych.
Opłata w wysokości około 120-125 milionów złotych pozwoliłaby utrzymać przestrzeń publiczną na około 1000 polskich czynnych dworców.
Opłata dworcowa w życie miałaby wejść w grudniu 2011 roku wraz z nowym rozkładem jazdy. Najmłodsze lokomotywy parowe jeżdżące po wielkopolskich torach mają już ponad 60 lat, a upływ czasu coraz bardziej daje im się we znaki. Na szczęście jest miejsce, w którym przywraca się im dawną świetność i blask. To Leszczyńska Lokomotywownia.
Parowozy były naprawiane do lat 80. w zasadzie we wszystkich parowozowni jako taki, a Polska w latach 70. w zasadzie już się przestawiała na przejazdy lokomotywami elektrycznymi, spalinowymi. No i w tym okresie już się zakończyły naprawy, a tu w zasadzie tylko w Lesznie została jedyna pozostałość napraw parowozów.
My w Olsztynie eksploatujemy parowozy, a lokomotywa, która jest eksploatowana, podlega tak zwanym cyklom przeglądowo-naprawczym. My tylko robimy prace niezbędne do bieżącego utrzymania parowozów, łącznie ze przeglądami, czyli ze zmyciem kotła, z naprawami, lekkimi naprawami bieżącymi, ponieważ my nie posiadamy takiego zaplecza warsztatowego, jakie jest tutaj i wszelkie większe naprawy, łącznie ze naprawami okresowymi, są przesyłane tutaj do Leszna, gdzie to jest tutaj wykonywane.
Parowóz leczymy, że tak powiem. Jak człowieka się leczy, tak parowóz też trzeba wyleczyć, go podreperować trochę, żeby miał więcej siły do pracy. I tu jest wykonywana naprawa rewizyjna i naprawy główne parowozów. Naprawa rewizyjna polega na rewizji kotła, to znaczy sprawdzenie wytrzymałościowej, przepustowości wszystkich wody, pary, no i remont podwozia tak zwanej części jezdnej. W naprawie głównej jest to samo robione, tylko o poszerzonym zakresie. Wymontowane są ze środka kotła wszystkie rury, wszystkie zespórki, wszystkie urządzenia są sprawdzane bardziej dokładnie, które wymagany jest ten termin.
W tej chwili wszystkie części praktycznie dorabiamy na naszych maszynach, tokarniach. Tych części, które już nie ma, to staramy się z innych parowozów, które stoją jako eksponaty, zabrać te części, tam już zakładamy te zużyte, żebyśmy się ratować po prostu tymi częściami. Ale głównie dorabiamy, głównie są to sprawy toczenia, frezowania i dorabiania tych śrub, nowych elementów do tego parowozu.
No, częściowo się opieramy również na starych dokumentacjach, takich szczegółowych, gdzie każdy podzespół lokomotywy jest opisany, jakie powinien mieć wymiary, jakie tam są odchyłki dopuszczalne przy naprawie.
Żeby parowóz naprawić, no to potrzeba długoletniej praktyki. To nie wystarczy miesiąc, rok. To trzeba posiedzieć w tym parowozie niekiedy kilka lat, żeby poznać szczegóły, te arkana tej całej wiedzy. Bo to jest dosyć, wydaje się, proste urządzenie, ale naprawdę, żeby to jeździło prawidłowo, to dużo wysiłku, wiedzy też trzeba posiadać na ten temat. Jeśli nie będzie naboru młodych, a w tej chwili jeszcze takowego nie ma, no może akurat zabraknąć tej praktycznej tej załogi.
W dzisiejszym programie to wszystko, jednak jeśli chcielibyście Państwo, abyśmy jakimś tematem się zajęli, piszcie do nas na adres mailowy, który widzicie u dołu ekranu. Koniecznie z dopiskiem Pociąg do Wielkopolski. Do zobaczenia!